Witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Hossa na giełdach trwa w najlepsze. Wczoraj rakiety odpaliły spółki energetyczne, oczywiście pod wpływem informacji i właśnie najświeższej informacji dotyczącej spółek energetycznych warto się przyjrzeć i zobaczyć, jak w tym momencie wyglądają wykresy tych poszczególnych spółek. Czy już podaż przyjmuje kontrolę, czy popyt cały czas mocno wygrzewa właśnie wspomniane wcześniej spółki. Tak więc jeżeli ta tematyka Cię interesuje, na pewno warto pozostać, obejrzeć materiał od deski do deski, aby żadna informacja nie umknęła Twojej uwadze. Przy okazji pamiętaj, aby nakarmić algorytm YouTube'a. Wystarczy, że wrzucisz łapkę w górę oraz pozostawisz po sobie ślad w komentarzu. Wystarczy nawet jedno słowo. Dzięki i ruszamy oczywiście z konkretami, chociaż zanim do tego przejdę, to przypominam, że możesz dołączyć do nas do przeglądu sektorowego. Dzisiaj wleciało 32 walory, 30 spółek gamingowych oglądaliśmy, a jutro zobaczymy wszystkie banki, tak więc jak interesujesz się rynkiem, a na przykład nie masz na niego czasu, interesuje cię szerokie spojrzenie na poszczególne spółki z poszczególnych branż, sektorów, indeksów, to to jest miejsce idealne dla Ciebie. I teraz w tym momencie lecimy już z konkretami, czyli musimy przede wszystkim zapoznać się z najświeższą informacją dotyczącą tego, co już wydarzyło się w dniu dzisiejszym. A jak widzimy, rząd przyjął we wtorek projekt ustawy o gwarancjach Skarbu Państwa dla zobowiązań Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego. Gwarancje mają objąć spłatę kredytu odnawialnego, długoterminowych pożyczek oraz kwot na zakup uprawnień do emisji CO2. I sprawdźmy szczegóły, bo będą to ważne informacje. Jak podało Centrum Informacyjne Rządu, projekt przewiduje, iż gwarancjami Skarbu Państwa objęte ma zostać 70% zobowiązań finansowych NABE, w skład których nie wejdą odsetki i inne koszty. Termin ochrony gwarancyjnej wyniesie 8 lat od utworzenia NABE. Gwarancje będą dotyczyć jedynie kapitału w ramach trzech rodzajów instrumentów finansowych: kredytu odnawialnego, długoterminowych pożyczek oraz limity przedrozliczeniowe na zakup uprawnień do emisji CO2 i waluty potrzebnej do ich rozliczenia. Przyjęcie projektu to milowy krok na drodze do zagwarantowania Polsce sprawnej i przede wszystkim bezpiecznej transformacji energetycznej, ocenił na Twitterze minister aktywów Jacek Sasin. Do NABE trafić mają wytwórcze aktywa węglowe kontrolowanych przez państwo spółek energetycznych. Spółki zakomunikowały, że przez 8 lat będą spłacały łącznie kwoty wynoszące 9,9 miliardów złotych, które są winne spółkom matką. Chodzi też o kredyt odnawialny wynoszący łącznie 15 miliardów złotych. Trzecią rzeczą są limity przedrozliczeniowe obejmujące zakup certyfikatów CO2 i walutę potrzebną do rozliczenia. W czwartym kwartale tego roku będzie to łącznie 44 miliardów złotych, w następnych latach to 30 miliardów złotych. Jak podkreśliło CIR, nowe rozwiązania będą konieczne dla utworzenia NABE, a udzielenie gwarancji pozwoli agencji pozyskać na rynku finansowym środki niezbędne do dalszej działalności. Utworzenie NABE ma się odbyć w dwóch etapach. W pierwszym Skarb Państwa nabędzie od spółek pge, Tauron, Enei i Energi ich spółki zależne zajmujące się wytwarzaniem energii elektrycznej.
w konwencjonalnych elektrowniach węglowych, to jest pge Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna, Tauron Wytwarzanie, Enea Wytwarzanie, Enea Elektrownia Połaniec oraz Energa Elektrownie Ostrołęka. Następnie spółki zostaną skonsolidowane w ramach pge Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna, czyli GIEK. Nastąpi to poprzez wniesienie przez Skarb Państwa akcji lub udziałów tych spółek na podwyższenie kapitału zakładowego pge Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna. GIEK będzie następnie funkcjonować jako NABE. Z informacji, jakie z resortu aktywów uzyskała PAP, wynika, że do NABE trafią aktywa węglowe odpowiadające za 50% wyprodukowanej w Polsce energii. Tak więc to jest bardzo istotna i ważna informacja, ale przypomnijmy również, jakie były te propozycje. pge zgodnie z propozycją kwota ceny sprzedaży 100% akcji pge GIEK wynosi 849 milionów złotych. Enea. W przypadku Enei zaproponowana cena sprzedaży udziałów Enea Wytwarzanie wynosi 2 miliardy 479 milionów, a akcji Enea Elektrownia Połaniec 632 miliony złotych. Jeżeli chodzi o Tauron, tutaj Skarb Państwa zaproponował nabycie akcji Tauron Wytwarzanie za cenę sprzedaży w kwocie złotówki symbolicznej, ale tutaj pamiętajmy, że według stanu na dzień 30 września ubiegłego roku zadłużenie stanowiło kwotę 6 miliardów 326 milionów złotych. Energa. Kwota ceny sprzedaży akcji Energa Elektrownie Ostrołęka stanowiących 80 ponad 9% kapitału wynosi 153 miliony złotych. I tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o te propozycje, ale przy okazji nie możemy zapomnieć o jednym. Trwają rozmowy z Komisją Europejską. W MAP przyznano, że trwają jeszcze rozmowy z Komisją Europejską na temat tworzenia NABE. Rozmowy zatrzymały się na etapie, w którym Komisja Europejska stwierdziła, że musi poznać ostateczny kształt NABE, by móc poddać go ocenie. Tak więc widzimy, że te bardzo istotne i ważne informacje już są na rynku. No to sprawdźmy, jak dzisiaj pracował rynek i czy rzeczywiście mieliśmy kontynuację tej euforii, a może już wszystko się wczoraj rozegrało. Tak więc odpalmy i zobaczmy WIG Energia w pełnej okazałości. Zobaczmy, co tutaj się dzisiaj wyprawiało. Widzimy, że nie za wiele. Jak widzimy z tych spółek Kogeneracja 3,7 na plusie, pge 3,2, Enea 3%, Tauron 0,5 na plusie, Energa zaledwie 0,2. W samym indeksie najmocniej oberwał Będzin 6,8 czy Foton 2,13. Największe obroty oczywiście dotyczą tych najważniejszych spółek, czyli pge 49 milionów, Tauron 39, Enea 28. Warto sobie odpalić na moim drugim kanale wczorajsze podsumowanie sesji i tam zobaczycie gigantyczne obroty towarzyszyły tym potężnym wczorajszym wzrostom na GPW. No ale teraz przyszedł czas oczywiście, aby zobaczyć, co wydarzyło się na wykresie. Czy mamy już to ochłodzenie, czy też nie. Skoro rakiety wystartowały, no to wiadomo, że jak coś szybko i gwałtownie rośnie, no to czasami może zakończyć się to źle, w szczególności pod wpływem niezbyt pozytywnych informacji. Na razie się na nie nie zapowiada, ale zawsze musimy być tutaj czujni i te informacje śledzić na bieżąco. Tak więc przejdźmy teraz już do wykresów i rozpocznijmy oczywiście od indeksu WIG Energia. Tutaj jest interwał tygodniowy. No jak widzimy, ta rakieta wystrzeliła po bardzo ciekawym boksie akumulacyjnym, tak więc z tego range'a wybili górą, oczywiście pod wpływem informacji. Tego zawsze powtarzam, że śledzenie informacji jest bardzo istotne, bo tak jak widzimy, rynek potrafi być zaskoczony i to dosyć spektakularny sposób nagłą informacją i nie wszystko, co nam się wydaje, jest już dawno w cenach. Tak więc jak widzimy, tutaj mieliśmy bardzo dynamiczne odbicia generowane na potężnych obrotach. Przejdźmy sobie na dniówkę, aby to bardziej zobrazować i dzisiaj widzimy delikatną kontynuację, ale jak najbardziej te wzrosty miały miejsce i nawet gdy będziemy brać to bez tej luki hossy, no to widzimy, że te wzrosty sięgały praktycznie 14%, tak więc bardzo znaczący przyrost. I przejdźmy przez te wykresy najważniejszych spółek. Nie będę tutaj ich w tym momencie analizował. Jak chcesz zobaczyć którąś na szybkiej wrzutce, to podrzuć mi w komentarzu, którą, to taki materiał również w najbliższym czasie będę przygotowywał. Jeżeli chodzi o Enea, to tutaj widzimy tą piorunującą rakietę i też popatrzmy, jaki był ciekawy boks akumulacji i po tej konsoli mamy potężne, potężne wysokie otwarcie i oczywiście również wzrost i jak widzimy też dosyć ciekawe tutaj poziomy, bo aż ponad 12% na Enei i tak i tak urosło po tej luce, która się oczywiście pojawiła w kierunku pozytywnym. Jeżeli chodzi o Tauron, tutaj jak widzimy, Tauron wygląda na tle tych pozostałych spółek dosyć ciekawie. Te świece niepewności, które nam się rozrysowały na dzisiejszym dniu, jak i również wczorajszym, świadczą o tym, że rynek nie jest pewny, w którym kierunku Tauron będzie podążał i tutaj na pewno trzeba zachować czujność. Oni rzeczywiście będą chcieli kontynuować te wzrosty, a być może będą chcieli wchodzić w tą lukę. Pamiętajmy, luka ściąga jak magnes, chociaż to nie są szybkie rynki, no ale w końcu kiedyś powinni te luki domykać. Pytanie, czy to jest dobry czas pod to, żeby takie luki zamykać i tak szybko? No raczej pewnie nie. Musimy czekać na rozwój sytuacji i na informacje, jakie na rynku będą oczywiście napływać, bo luki, jak widzimy, w co po niektórych przypadkach są przepotężne i ich zamykanie wiązałoby się z potężną stratą, jeżeli ktoś na przykład rozważałby zajęcie pozycji oczywiście wysoko, chociaż pamiętaj, że tak jak w każdym nagraniu dzielę się tylko i wyłącznie swoją prywatną opinią, prywatnym zdaniem, tak więc się tym nie sugeruję, nie są to absolutnie żadne porady. I zobaczmy, jaka jest tutaj ta luka, ile ona wynosi. Widzimy, że ta luka tutaj wynosi w okolicach 14%, tak więc widzimy, że to odcięcie jest tutaj bardzo konkretne. Jeżeli chodzi o kolejną spółkę, to zobaczmy, co się dzieje na pge, bo tutaj rzeczywiście to była spółka, która jako jedyna dała nam szansę rozegrania się w dniu wczorajszym. Bo jak widzimy, ta luka hossy nie była zbyt silna, tak jak na pozostałych spółkach i można było złapać większość tego przelotu. A ten przelot, jak widzimy, wynosił na wczorajszej sesji aż 15%. Po dzisiejszym zamknięciu to było 13%, tak więc komu się udało choćby zeskalpować kilka procencików, to duże gratulacje. Na pewno pge jest jedną z tych najważniejszych spółek, którą warto obserwować. Zresztą jak widzimy, kolejna spółka, która z konsoli tutaj również dosyć konkretnie wybiła. I jeżeli chodzi o Ostatnią spółkę, która można powiedzieć rozczarowała, to jest Energa, ale nie zapominajmy o jednym. Energa jest raz po silnych wzrostach. Jak widzimy, te wzrosty nastąpiły po tych range'ach i to wybicie rozpędzało się już od kwietnia. Jak sobie weźmiemy pod uwagę na przykład nawet nie dno, ale górne ograniczenie tego range'a, to do pierwszego wybicia tutaj był znaczący wzrost 18%, potem kiszonka i potem popatrzmy wybicie aż do poziomu 50% wzrostów i to w zaledwie kilka tygodni i nie dziwmy się, że tak naprawdę ten ruch się wyczerpał. Potem mieliśmy dynamiczne spadki i tak naprawdę ta informacja nic nie wniosła na kursie energii i jak widzimy, w tym momencie trwa po prostu maraz i rynek się zastanawia, co tak naprawdę z tym zrobić. Tutaj na pewno powinno zwrócić naszą uwagę ta sekwencja range'owa, bo to będzie dosyć istotny w przyszłości poziom wsparcia, chociaż po drodze mamy kolejną strefę, która znajduje się tutaj na dolnych ograniczeniach tej sekwencji, więc na pewno te poziomy powinny przykuwać naszą uwagę w najbliższej przyszłości, bo ich przełamanie no, może być dosyć ciekawe, jeżeli chodzi o kurs właśnie tej spółki. Ja jestem sam ciekawy Twojej opinii, co sądzisz o tym NABE, jak i również o zachowaniu spółek energetycznych. Wiemy, że mamy rok wyborczy, jeszcze dużo ciekawych propozycji i decyzji może zapadać w najbliższych tygodniach i miesiącach, które mogą odbijać na poszczególnych sektorach, indeksach, czy też jak widzimy poszczególnych spółkach. Tak więc daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz, które według Ciebie spółki w najbliższym czasie są warte uwagi, które chciałbyś zobaczyć na szybkiej wrzutce. Tak więc to wszystko wrzucaj w komentarzu. Ja pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki. Na razie, hej.